Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun.
Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mamy bodajże 16 stycznia. Już połowa stycznia minęła. Tak więc czekamy do lutego. W lutym, dla tych, którzy nie wiedzą, to od 3 zaczynają się ferie zimowe. Potem będzie ostatni tydzień tak naprawdę lutego po tych feriach i zaczniemy ładnie już wiosnę, że tak powiem. Bo w marcu po 20 już będzie, kaczka się drze, będzie wiosna. Wszystko zmierza ku dobrej drodze. Zbierzemy jajka, które są. Co tej kaczce się dzieje, to nie wiem. Cały czas mi tam... O Jezu, jak tu nie ma jajek, to dzisiaj nie będzie prawie wcale. Aż normalnie mnie zamurowało. No zobaczcie. O Jezu, nie ma jajek. O masz ci los. Normalnie zaraz... Aż mi się niedobrze zrobiło, jak ja nie widzę jajek. Jak były takie ładne dni, po 7, po 9 jajek, to teraz znowu 1, 2, 3. Niedobrze. Tu coś się zniosło, czy się nic nie zniosło? No oczywiście, że się nic nie zniosło nigdzie więcej. Nie ma, zobaczymy do mnie, bo silki dwie rano próbowały do gniazda się dostać. No to dzisiaj jedno duże jajko, no i najprawdopodobniej dwa małe, chyba że porozbijały. Chyba że porozbijały. Zaraz wszystko się okaże. Nie wypuszczam z racji, że jest mokro, a ja nie chcę, żeby one potem były całe brudne. I mam nadzieję, że przegroda nie jest rozwalona, a jak jest, to będzie trzeba jeszcze bardziej ją Silusie, włączymy światło. No i już mi uciekły. Dobra, zaraz je wgonimy. No i niestety, jak widać, jajko jest rozdziubane. Ajajajajaj. Niedobrze. A drugiego nawet nie widać. One sobie ładnie tu siedzą. Kochiny są z brahmami, a silki są z fruzią małym i z brodaczami i karzełkami. Karzełki już będą się stąd ewakuować, ponieważ jest ktoś chętny i zdecydowałem się na zamianę. Będzie ona polegała na tym, że ja oddam te karzełki, tutaj kogutka i kurkę, a w zamian za nie biorę koguta czubatki staropolskiej i kurę czubatki staropolskiej. No niech one trochę pochodzą. Następnego dnia pochodzą sobie kochiny z brahmami. A ty gdzie żeś wylazł? Jak żeś nie wylatywał, jak jest zamknięte, to nie wyleci. A tak to wyleci. O, jak przymkniemy, to nic się nie będzie działo. Nie będą wylatywać. A one sobie tutaj pochodzą. Niosą się dwie silki. Mam nadzieję, że jedna z nich usiądzie, ponieważ chciałbym na te zwykłe kurki sobie posadzić tą sileczkę, nawet i teraz, w okresie tym zimowym. Chociaż patrząc na to, to myślę, że trzeba będzie poczekać tylko do marca, a już w kwietniu wszystko będzie funkcjonować tak, jak było to w maju. Na czym mi zależy? Na tym, aby wszystko, co teraz jest, żyło i aby właśnie posadzić na zwykłe kury jak najwcześniej jakąś kwokę. Dlaczego jak najwcześniej? Dlatego, że one potem już mi na jesieni będą składać piękne jajka. Jeżeli by usiadła tak, żeby się w lutym kluły, no to bardzo, bardzo wcześnie by się zaczęły nieść. Szukam kufelka, jest, ale Przekąska to będą ziarna, potem im uszykuję już po nagrywce kartofli. I tak. Rzucimy parę kufelków. Nie za dużo, niedobrze robić jedną ręką, nawet nie powiedziałem. Zakupiłem tonę zboża, 3 metry pszenżyta i 7 metrów pszenicy. Tak więc zapas jest ogromny. Na razie to wystarczy. Tylko teraz taki problem, że ja chcę nabrać sobie tego zboża, a nie mogę, bo jedną ręką jest zrobić to ciężko. Chciałbym też zakupić jakieś jajka lęgowe do stad, żeby jakaś krew była zmieniona w następnym, w tym roku, przepraszam. Dobra, na razie wezmę sobie dwa te kufelki. Jutro kury dostają ostatnią dawkę odrobaczenia. Dobra, niech będzie ta stodoła otwarta. Ostatnią dawkę dostaną i odrobaczenie będzie zakończone. Muszę jeszcze zabić parę kur. Niektóre są takie stare i już się po prostu nie nadają. Mam nadzieję, że się wszystko pozaczyna ładnie nieść, bo ja już bym chciał, żeby wszystkie młódki z tego roku się pozaczynały nieść, no ale jeszcze trzeba poczekać. I tak to właśnie wygląda. Odcinek taki, żeby można było sobie zobaczyć, żeby było wiadome, że żyję. Parę dni nie było, ale tak trochę tego czasu też było mało. Dzisiaj nagrałem, dzisiaj wcześnie skończyłem i jest dobrze. Jutro też wcześnie kończę, to na pewno coś też nagram. Sileczki, fajnie wszystko tutaj funkcjonuje. Mamy kurkę taką, tak jakby trochę lawendową. Mamy dwie kurki takie siwe.
Jedna mocniejsza, druga jaśniejsza. Mamy kurkę białą. Kogutek jest biało-czerwony, kogutek jest czarny. On ma krzywe łapcie, ale to w niczym, mam nadzieję, nie będzie przeszkadzało. No i mamy kurkę taką czarnawą z szyjką srebrną. Do czego dążę również w silkach? Do tego, aby jeszcze jakąś kurkę kupić rudą. I na tym myślę, że się nie skończy, bo jeszcze marzy mi się coś takiego w barwie takiej nakrapianej. Ale to wszystko się zobaczy. Na pewno coś rudego chcę. Na brodacze dalej chętnego nie ma. Jak nie będzie, to zostaną, a jak będzie, to sprzedam. No, kochinki, brachemki. Tutaj brachemka ma zapalenie oka. To nie jest mykoplazma, a po prostu ma podpuchnięte oko. Po prostu coś jej tutaj się stało. Nie ma żadnej wydzieliny, po prostu ma lekko tutaj, teraz nie pokażę, ona spadnie, ale pokażemy na przykład na czymś spokojnym, a czymś spokojnym będzie, o, tutaj ma na górze, tutaj gdzie teraz palcem nadjeżdżam, lekko takie nadpuchnięte. O, to widać troszeczkę, że ma nadpuchnięte. O, widać tutaj taki gulek, ale to jest tylko takie właśnie do wyleczenia, bez żadnych antybiotyków, bo to nie jest żadna mykoplazma. Tak więc wszystko jest w porządku z nią. I tak zeszło, bo może nie powinno się, ale troszeczkę jej to przemywałem rumiankiem raz. Znaczy łącznie 3 razy, ale w jednym dniu. I już zeszło fajnie, już ma fajne to oczko. Myślę, że jeszcze parę dni i wszystko wróci do normy. Tak jak mówię, będzie tutaj jeszcze to zmienione, ponieważ na lęgi ogólnie będzie wycięte tutaj i zrobione drzwiczki będą, kochiny będą tu, a na silki będzie tutaj przecięte jeszcze taki kwadrat, taki sporawy kwadrat i jeszcze tutaj zostanie. I silki będą tu, żebym je wypuszczał sobie tutaj na teren.
Na teren ten, a kochiny brahmy będą tu. Tym płotem odgrodzę i będzie dobrze. Teraz bardzo się cieszę, że tutaj chodzą też sileczki, ponieważ koguciki deptają silki, brodacze pilnują siebie, kogut tylko mi karzełek trochę odbiega od tej kurki, ale to wszystko się wyklaruje. Dlaczego? Dlatego, że on już właśnie pojedzie. Trochę za dużo gadam, może nieraz mącę, ale ja tak mam. Jak coś mi będzie przelatywać z kochinów, no to teraz tak będzie. O, kogucik wyszedł. Akurat dwójka z tych kogucików mi przelatuje. Tak to nie przelatują, ale jak widzą, no, że ktoś z ich rodzinki, że tak powiem, chodzi po dworzu, no to aż to jest. Zobaczymy, jak nie sprzedam go, to zostanie, chociaż wolałbym sprzedać, żeby mieć pięknego kogutka, nowego zakupionego do stada. Nie bój się. On pewnie z górnej grzędy skoczył, bo tak to on nie jest zły. Ej, no teraz go nie złapię. Niedobrze, niedobrze. O, mamy. Trochę mętlik, ale już stąd idziemy. Co będzie jeszcze tylko robione? Trochę wszystkiego się pozmieniało. Wszystko się, przepraszam, pozmieniało, ponieważ będzie tylko zrobiony tutaj boks od słupa. Gdzieś tak myślę dotąd. Tutaj dotąd. Do tej dziury. I on będzie na oddzielenie jakichś też kur na lęgi. Ale to tylko to najprawdopodobniej. Tak więc tak. Zakończymy ten odcinek. Tu jest straszne błoto. Zapobiec temu się bardzo nie da. No ale trudno. Tak więc ja ten odcinek już zakończę. Życzę wszystkim miłego popołudnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!